Hejka, witajcie na moim kanale, a dzisiaj jest z nami tutaj moja kuzynka Zuzia, Kryty Gwiazdka, tak, będzie nagrywać e, na YouTubie.
Hej.
I więc tak, dzisiaj idziemy na rajdzik mm, do szkoły jej, jakby nie, do, nie, ale blisko szkoły.
Nie.
No i na razie ubieramy koniki i tak w ogóle. Mm, tak.
Będziemy jechać na Bysumie Izabeli. Ja na Izabeli, ona na Bysumie.
Tak i jeszcze... Mm,
Mm.
czekaj. Mm, i jeszcze... No i...
Zaczynamy.
No i zaczynamy, zaczynamy.
To jeszcze nie.
No i zaczynamy.
Take me back to the ground, 'cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted, you're acting like a magnet, you pull me in. I'll be putting on a suit, be tiptoeing at you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Hold up. Yeah. Tell my friends to pinch me hard, 'cause it couldn't be real. Is this a dream I'm living? Lord, help me please, 'cause I can't get over you. I'll be putting on a suit, be tiptoeing at you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can.
Okej, dobra, jak widzieliście przed chwilą, <laughs> wyszliśmy już. Jak widzicie, tutaj jesteśmy już. <laughs> Wyszliśmy i <laughs> trafiłam w liście. Um, no. Nasza droga zajmuje nam jeszcze pół godzinki, więc no.
Nie no, może z godzinkę.
No, nie wiem, może.
Tak czterdzieści pięć minut.
No, coś w tym stylu. A teraz idziemy.
Take me back to the ground, 'cause Girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted. You're acting like a magnet. You pull me in. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon, just like a movie.
Ej, dobra, przed chwilą Zuzia się <laughs> uderzyła o słup i ją boli ręka i noga.
Bardziej ręka.
Bo to,
Mam siniaka i zaczerwienienia, super.
to wszystko przeze mnie, bo to wszystko przeze mnie, bo powiedziałam jej, żeby chociaż dała kamerkę, kamerkę,
Do kolekcji. Żeby pokazała na nią.
żeby pokazała na, żeby pokazała na mnie. No i weszła.
I ja tak mądrze. I ja tak wlazłam w słup, bo ja się jeszcze obróciłam głową.
I te... <laughs> To było nie. Było magiczne.
We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon, just like a movie scene. Table for two, no need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. If you're in the mood, we can take it to the moon, just like a movie scene. Table for two, no need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Take me back to the ground, 'cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted, you're acting like a magnet. You pull me in. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon, just like a movie scene. Table for two, no need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Hold up.
Ale mamy oczywiście
Yeah. Tell my friends to pinch me hard, 'cause it couldn't be real. Is this a dream I'm living? Lord, help me please, 'cause I can't get Over you. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. Are you down for this?
Idziemy teraz przez takie miejsce. Idziemy, idziemy.
Łącznie tego miejsce.
Nie, nie. Tutaj? Tu. Aha.
To jest niby taka... Nagrywam już.
Nagrywam.
My jesteśmy na takiej łączce.
Nie będzie nas, nie będzie nas słychać. O, można tutaj porobić łuja. Zatrzymujemy się?
Nie, tutaj będziemy sobie galopować.
Dobra, to porobimy edity. Jednak zdecydowaliśmy, że nie, bo tutaj ktoś mieszka i nie chcemy przed domem sobie galopować i nagrywać.
No. No.
Więc nie.
Bo to mogłoby zdradzić kogoś e, miejsce zamieszkania.
Tak.
Jeszcze pięć minut.
No pięć minutek. Gdzie? Tam?
Ja te nogi znam jak e, własną kieszeń. I przepraszamy za hałas.
Zagalopował.
A ona się straszyła od tego dźwięku.
Dobra, my już w parku jesteśmy. E, moja kuzynka siedzi tam i otwiera słodycze. Byliśmy oczywiście w sklepie i kupiliśmy słodycze. Jest coś takiego. Tak. Dobra, i no. Tak to się prezentuje, że ja, my tutaj będziemy. A tutaj przepiękne... Nie, to nie jest nauczułek, wiem. Ale no przepiękne to jest. Dobra.
A za niedługo, ej.
Mm.
Grab 'cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted. You're acting like a magnet. You pull me in. I'll be pretty on the suit, be tiptoeing you. Get down for it.
Dobra, idziemy na psi park, wreszcie poszli.
Jaki psi park? I co ty powiedziałaś? My idziemy na trasę huculską.
Psi park. No wiem. Dobra.
Ej, gdy mówię na trasę huculską, tymczasem ja mam dużego kuca.
Dobra.
Teraz ja?
A patrz, patrz na mnie.
Ty masz mini kuca. Daj.
Nie.
Izabella!
Yy, wiem, widzowie, że to jest dziwne, że my idziemy do czegoś takiego. Kurde. Czegoś takiego, ale...
Ogólnie to jest taka moja trasa huculska. Moim zdaniem jest super. Ale przynajmniej jedzie z hucułem.
No, dobra. Czekajcie.
Zamknięte drzwi czekają. Ale drzwi! Nie będzie nas widać. Prawda?
No.
Te drzwi są jak nieszczelne drzwi, przez które nas nie będzie widać.
Już!
A jak pokażę, to sorry. Odchyl się do tyłu. Musisz się odchylić do tyłu. Slalom.
Take me back to the ground, 'cause girl, as hell.
Ten, ten. To jest nasz ten.
I'm not easily distracted.
Teraz przesz- przeszkodę.
Acting like a magnet. You pull me in. I'll be pretty on a suit,
Przez to się nie, sta- nie skacze, Alok?
if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this.
Musisz tu, musisz tu zeskoczyć, inaczej nie. Nie, daj.
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for
Nie, nie, ześlizgniesz się, mówię ci.
need to be fair, I want you instead.
Pięknie, tata.
If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Oh,
Od razu galop po.
Pinch me hard, 'cause it couldn't be real.
Dajesz, dajesz.
Is this a dream I'm living? Lord, let me
To koń musi. O właśnie. I już to się kończy. Pięknie. Czekaj. A da się to podwyższyć? Co? Ej, to można podwyższyć!
Patrzcie! Pokaż, poczekaj, pokaż, pokaż, patrzcie, patrzcie.
O. Eee. E, sorka widzowie, ale no. E, była pani, czekała, no i musieliśmy wyjść. Więc przepraszam was. E, no, więc no.
I właśnie idziemy jeszcze w jedno miejsce. Wyruszyliśmy tak około trzynastej, jest teraz czternasta dwadzieścia trzy. Dobra, musicie mi uwierzyć, ale mamy wrócić do domu na piętnastą, więc długo jeszcze się nie pobawimy, ale...
Po prostu musimy już wracać, okej?
Znaczy, jeszcze idziemy w jedno miejsce.
Gdzie? Ja nie wiedziałam o tym.
U mnie na podwórku.
Zrobimy trening na podwórku u Zuzi, a teraz wracamy.
Tak, bo jesteśmy już trochę wykończone, konie nasze też. I weźmiemy jakieś moje na trening.
No ja jeszcze wezmę Bluesona.
Nie, moje weźmiemy, serio.
No dobra. Odkleja, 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 odkleja.
Ej, tu są te konie zmęczone.
Odkleja, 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 odkleja.
Odkleja, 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 ja, ja.
Ej.
Co? Jezus, ona się teraz zabije. Obok nas.
Dobra, idziemy. Ej, czy masz odklejkę?
Nie.
Czy masz odklejkę? Yeah.
Ja
No jednak masz. Baby. It's kinda crazy.
Ej, w ogóle, widzowie, ona...
I what you say that.
Ale to nie będzie na L dwa?
Isn't much you say that, baby.
Co nie?
My idziemy. Idziemy, idziemy.
Okej, Stój.
Dobra, my już przyszłyśmy e, w kostiumie kąpielowym. <laughs> Utnę to. Tak się prezentujemy. Tutaj moja e, kuzyneczka. Idziemy na basen. O kurde.
I się oddycha.
Dobra, idziemy, idziemy. Dobra, idziemy. Haman. Chodź. E, więc tak, ja jestem przebrana już. E, no i e, moja kuzynka tutaj je.
Dodam sobie za dużo pieprzu.
No nie pieprz tak. <laughs> Przepraszam. E, no i byliśmy już w basenie. No i to tyle w tym odcinku. Nie robimy treningu, bo jesteśmy zmęczone po tym basenie, więc no. E, dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie po więcej, lajkujcie i subskrybujcie z dzwoneczkiem oczywiście. Więc wa- bardzo Wam dziękuję za aktywność na moim kanale. I do zobaczenia na kolejnym filmie albo shortcie. Pa!